Powitalne kaszlnięcie jak zawsze. Prawie, bo to od niedawna w sumie jest. I tak zabierzmy się za niszczenie tych orków? Nie wiem, co to jest w ogóle. Tam mówili, ale ja nie słuchałem. Ach, legendy mówią, że... <gasps> Lekki atak, lekki atak, ciężki atak. Obrona, lekki atak. Okej. Wow. Wow. To jest epickie. Dobra, żartuję, to nie jest epickie. To jest żałosne. Nie, to jest taki typowy blok, którego nikt nie używa. Znaczy, przynajmniej ja nie używam nigdy. No i teraz to działa. A muszę mieć pełny ten pasek? Ale to jest głupie. A muszę przytrzymać. To jest takie... <laughs> To jest takie po prostu walnięcie w ziemię. Taki efekt. Przecież interesujące. Prawdziwy, znaczy ten legendarny Garshasp na pewno miał coś takiego. A nie ma tak gestykulowanie swojego słownictwa i mówienie przez mikrofon. I co on ma z oczami teraz? To było trochę dziwne.
Garshasp dowiedział się, że Hitasp po Złotej Koronie zabił swego brata Gowaksza i skradł buławę rodu Tet. Pozostawił miasto bohatera ogniwa Akatasz i wyjechał w kierunku świątyni Ankara. W głowie Garshaspa kołatały się jedynie myśli o zemście za przelaną krew jego brata.
A myślę, że to imiona japońskie są trudne do zapamiętania tutaj. Nie, w sumie mang tyle czytałem, że mogę się przyzwyczaić. No ale tutaj to te imiona są dziwne. Okej. To było dziwne. To jest jakiś taki boss? No przeciwnik? W sumie nie wiem. Oż ty. O nie.
Okej, jest w ogóle 3 minuty jakieś. Och, no. W ogóle przypomniało mi się, że miałem włączyć wrzucanie odcinka, ale chyba zapomniałem o tym. Brawo, Lama. Zamiast tego przyciszyłem o jeden dźwięk, bo było trochę głośno. Brawo. Jestem najlepszy. Tak. A tam, a tam, każdemu się zdarzy. A nie, bo stwierdziłem, że najpierw skończę całą serię, bo tak miałem początkowo w ogóle robić. Więc okej jest. O nie. Tylko te ciosy w ogóle nie wyglądają, jakby mu cokolwiek robiły. <clears throat> Myślałem, że on coś inaczej zrobi, to... Te ruchy te są dziwne. <clears throat> W ogóle, że nie cinematiki nie są te pomijalne. Czemu w ogóle go zabił, bo ja nie rozumiem. Przecież jeden podwładny więcej to... Nie rozumiem, jak są tacy psychopaci pseudo w grach, że jakiegoś po prostu bez powodu zabijają swoich. To jest bez sensu. Tak powiem. Ale tam, kto by mnie słuchał. Pamiętam, że taka sytuacja chyba była w Dead Light? Dying Light, znaczy się. Znaczy, w grę nie grałem, ale słyszałem, że tak było gdzieś. Więc tego. Muszę ogarnąć się bardziej. No i co to miało być? <clears throat> W ogóle miałem mówić w pewnym momencie, że ta gra jest jakaś łatwa, ale coś widzę, że nie. Nie dla mnie przynajmniej. Nigdy to będzie to cutscenka, byłoby wszystko okej. Okay. I się trochę śmieszy. To się kładzie fajnie. Ale naprawdę, jestem ciekaw, co by było, gdyby to była produkcja triple A. Taka olbrzymia produkcja wysokobudżetowa. Od Ubisoftu jeszcze. To pewnie ta gra sprzedałaby się epicko, tak wspaniale i byłoby tego 20 części jak Assassin's Creed'a. Albo byłoby jak Prince of Persia, że ma tylko trylogię, potem próbowali jakoś to wskrzesić i nic więcej w sumie. Ale ja bardzo bym chciał Prince of Persia nowego. Czy nie skończyłem jeszcze tych klasycznych Piasków Czasu i tym bardziej tych najbardziej klasycznych, czyli jedynki i dwójki i ponoć słabego 3D, coś tam chyba było. Nie pamiętam w sumie, to stare, stare czasy.
Więcej osób grało w piaski, znaczy trylogię Piasków Czasu niż te inne rzeczy. Okej, niby mogę zrobić to, ale nie mam pojęcia, co będzie tam trzeba klikać. Tak? No nie wiem, bo tu mi nie wytłumaczyli. Więc skąd mam wiedzieć, co mam klikać, no? O nie. I w sumie to nie było jakoś trudne zabić go. Akatasz Slayer. Uuu. Ale fajnie. To jest save. Tink. Ładuj, ładuj. I zapisuj. <clears throat> Jak mawiał wujcio dobra rada, nie grzeb komuś tam w łazienkowym czymś tam, chyba że jesteś różową postacią z kretyńskiej gry komputerowej. Tak to nie pasuje tutaj, ja po prostu chciałem to powiedzieć. W sumie nie pamiętam, co to było dokładnie, ale cicho. Jest dobrze. Tylko... Nie. Ten parkour... Ach, ten parkour tutaj w ogóle to sterowanie momentami jest takie sztywne. Nie, nie takie złe, ale po prostu sztywne. No wstawaj, wstawaj. Czy względem kamery się tak źle zmienia? Tu jest minus. Spory nawet w sumie. Okej, full życie. Jest ok. Bardzo ok. Co ja mam tu skoczyć? Wow! Coś zepsułem chyba. W sumie chyba dobrze, bo to coś jest pewnie. Okej. No, miałem rację. <clears throat> Więc jeden raz było warto zginąć. No, wyłącz mi to. A mam uważać na to po prostu, tak? To nie jest jakoś trudne. Jeżeli... Okej. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. W sumie interesująca rzecz. I co się teraz stanie?
Czy gładze nie spadają? Czy coś mi się tak wydaje? <laughs> Ale nie wiem, gdzie są w ogóle. Chyba spadają, znaczy się... Ta animacja nie była bezcelowa, prawda? A może była? Może po prostu mam teraz się spieszyć, albo... Nie mam pojęcia, co się stało. Tak szczerze. Tutaj... Tutaj nic się nie stało. I to nie po prostu myślę, że mnie to po prostu spowalnia, mnie ten wyrzuca jeszcze. O tak, chyba tutaj dokładnie spadają. Odskocz tutaj. Ło, to spowolnienie czasu. Było takie epickie. <coughs> Żartuję. Czy mówię prawdę? Nie. Coś mi tu nie wychodzi. Mnie szyja boli jak zawsze, kiedy mówię dużo do mikrofonu. I ruszam głową. Ała. Szczerze boli. Ech, i oto jakaś trudna zagadka, która pewnie będzie polegała na daniu tego jakoś ten, obróceniu tego po prostu albo coś. Zgadłem? Mam to wtyknąć w to. W taki sposób? Ja powiedzieć, co mam tak zrobić. Tak szczerze. Co robi to? Nie wiem. Ale mogę to tak robić i co z tego? Czyli po prostu mam to tak zrobić? Ale ten tu nie działało. To w ogóle nie działa. Ale tu jest ten, taki ukryty. Tak dobrze ukryty. To ten. O, teraz złapał. Albo po prostu źle coś kliknąłem. Chyba tak, źle po prostu zrobiłem. Nie chciało się poruszyć, bo nie dałem klawisza jakoś pewnie, tak? Dokładnie. Teraz... Wow! W sumie co się dzieje, bo ja nie wiem. Obracam to no i co? Nie, nie będę obracał, bo teraz są oni.
No te animacje... Nie, to, gdyby to było co chwilę inne animacje, nie to samo, to by było fajniej. Jakby były przynajmniej trzy, o. W Darksiders 1 było fajnie z tym. Te finishery, one były naprawdę często. W dwójce było gorzej, bo one były rzadko. I też były jakieś takie gorsze moim zdaniem. Druga część, druga Darksiders była taka mniej krwista. Wolę jedynkę. Choć wiele osób woli dwójkę, to ja wolę jedynkę. Też tego powodu, że tam nie ma tego głupiego systemu z ekwipunkiem, który mi się w ogóle nie spodobał. Wolę, gdy slasher nie potrzebuje nowych tych, w sobie nowych tych przedmiotów czy coś, znaczy ekwipunku postaci, czy jakby to powiedzieć. A tu jest platforma, która się rusza. Nie zauważyłem tego. Okej, już się ten. Wow. Ej, nie muszę tego przytrzymać, tylko przy tym źle klikałem albo coś. Nie mam pojęcia, jak to działa. Nie mam pojęcia, jak to działa. Ważne, że działa. O to chodzi po prostu. Hyp. Trochę walnięć. Hyp. Troszkę walnięć. Hyp. I naprawdę podoba mi się nagrywanie tej gry i samo w niej granie. Nie wiem, czy ludzie mówią, że jest taka zła. Nie zła jest. No, nie jest to majstersztyk, po prostu jest niezła. Moim zdaniem. Się gra przyjemnie. To mi wystarczy. Chyba tu miałem zaskoczyć, prawda? <clears throat> Może jakiś, nie wiem, boss albo coś? Mogę się tu uleczyć, więc skorzystam z jednego, bo drugiego chyba nie ma sensu. Tak w ogóle zapomniałem powiedzieć, że tę grę kupiłem sobie w postaci samego klucza i mam dodatek w postaci pudełkowej, który kupiłem w jakimś chyba francuskim sklepie, znaczy w Polsce był oczywiście. Jakiś E, L, coś tam, nie wiem, ale tam było może z 5 osób na cały dość spory sklep. Był taki wielki, nie wiem, kosz, jakby to nazwać, nie wiem.
Z pudełkami różnymi DVD, tych jakieś podróbki jakichś bajek różnych. No nie tylko podróbki, jakieś też inne te. Bo podróbka tego króla, czy podróbka podróbki o nazwie Król Lew, bo tak, Król Lew, można powiedzieć, że jest trochę podróbką Kimby, Białego Lwa. Jednak Kimba The White Lion to jest, nie powiedziałbym, żeby to było coś znanego. Przynajmniej na świecie. Albo przynajmniej w Polsce. Myślę, że to skojarzy, że to jest bardzo znane na całym świecie. A w Polsce to nigdy tego nie słyszał. Albo nikt tego, nie wiem, nie grał, nie widział, nie oglądał. Tak jest chyba z serią Halo, bo to jest na Xboxy. I kto w Polsce ma Xboxa? Prawie nikt chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. O nie. Czemu to musieli dawać takie te... No nie, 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 chcę przeżyć. To było... <laughs> To jest świetna umiejętność. Jeszcze więcej ich. Co to ma być? Tak w ogóle przypomniała mi się gra taka o nazwie X-Blades, która jest w sumie... Serio. Która w sumie była niezła, ale tylko gdyby nie to, że w sumie tam ma się jedną taką małą arenkę i tam się walczy z olbrzymimi ilościami przeciwników, którzy po prostu nie dają radości z zabijania ich. <coughs> Ale grę mam za darmo, chociaż kiedyś była w Biedronce za 10 zł, chciałem kupić, ale stwierdziłem, że nie i chyba nawet dobrze. Ogólnie ta gra ma sequel o nazwie Blades of Time, który jest niezły dla odmiany. Choć nie skończyłem tej gry, bo w pewnym momencie po prostu się znudziłem zagadkami w czasie. Nawet to w ogóle nagrywałem. To się właśnie znudziłem i przestałem w to grać. Wystarczy tak spamować w sumie. Czemu by nie? Ach, beautiful. To jest takie wspaniałe. Hihi.
Nie, ta walka jest epicka tutaj. Znaczy, gdy się spamuje, to zawsze jest słabo. Ale gdy się nie spamuje, tylko się stara coś zrobić inaczej, to jest fajnie. Jak ja marzę o jakimś takim wielkim RPG, który ma epicki system walki, jakiś hack and slash. Wiedźmin 3 miał niezły, tak powiem, ale nie wiem, czemu się po prostu tu hejcili dość. Ten system walki moim zdaniem był niezły. Znaczy nie był jakiś rozbudowany, ale jak na RPG to był niezły. Czy nawet dobry bardzo. Bo nie wiem, czy ludzie wiedzą, ale RPG to zazwyczaj nie mają jakiegoś zbyt rozbudowanego systemu walki. Bo to RPG, one nie skupiają się na walce zwykle, tylko na fabule. Wyjątki to Skyrim, to też seria The Elder Scrolls i w sumie tyle chyba. Jeszcze nie, jeszcze coś oczywiście się znajdzie, ale tego no. Tak BTW to powiem, że podobał mi się sposób prowadzenia głównej fabuły w Falloutie 1 i 2. Bo tam nie było, że mieliśmy główne misje fabularne jako tako, tylko jako tako głównymi misjami fabularnymi były misje poboczne. To trzeba było znaleźć w pierwszej części. Nie pamiętam, czy to było w polskiej wersji, to jest Watership w angielskiej chyba. Po prostu trzeba było chodzić po świecie i robić zadania. Po odnalezieniu tego były te supermutanty. Tutaj też trzeba było robić questy inne. I po prostu tak było. To mi się podoba. W dwójce też tak było, tylko na większą skalę trochę. W sumie to była dwa razy dłuższa gra. A już od... No w Tactics nie wiem w sumie, ale to były jakieś misje po prostu, bo nie grałem w Tactics zbytnio. Ale od trójki to już było po prostu jest jedna linia fabularna jako tako, że w trójce była jako tako jedna liniowa dość. W czwórce były jakieś różne zakończenia, ale to było słabe. Mieliśmy za mały wpływ na to. W New Vegas było tak wspaniale. Taki wpływ na to wszystko był. Nie jak w tamtych. One. Two. Myślałem, że on grzecznie poczeka na mnie. O ty nie grzecznisiu. Oż ty. Ach. W jakiejś grze miałem chyba na spacji. Tak, w Wiedźminie 3 był unik na spacji. Dlatego jestem tak przyzwyczajony do tego.
Bo jest w ogóle 21 minut, więc jakiś zapis znajdę, będzie koniec. Jest 23:04. Nie chcę nagrywać więcej, bo chciałbym jeszcze sobie mangę poczytać. Tak, tą świetną mangę. Naruto tom 40, który jest aktualnie w sumie podstawka pod mikrofon. Hihi. Ma tak 23 jutro szkoły i nie idziecie spać. Ta. Na drugą lekcję zawsze tak jest lepiej. W ogóle jak ktoś, jeśli ten na przykład ma blisko do szkoły i mówi, że na 8 to jest wcześniej, bo musi wstać na przykład o 7:30 i sobie wyobraża, że ja muszę wstać wcześniej, bo ja mam autobus o 7:15. Więc wiecie. Kto za kretyn to wymyślił? Tynk. Wydaje mi się, że... A powiedz, że nic się nie stanie. A nie, bo to już się zrobiło. To ja powiem, że na właśnie 7:20 przyjeżdża autobus. Na 15 powinien być na pierwszym przystanku, jestem na którymś chyba trzecim. No i właśnie. Ta. Wstań o 6:30. No i tego tak trochę mija. Czy nie mija, znaczy... Ach, te epickie momenty w windzie i atak tylu wrogów. I winda nie dojedzie, dopóki wrogowie po prostu nie zginą. <gasps> Ale tutaj tego nie ma. W sumie nie wiem czemu. To ja znajduję tego save'a i idę. A coś go nie widzę. A nie wiem, czy mogę wyjść i się zapiszę. Tu chyba to widziałem, tak? Czy mi się wydawało? Te lokacje są trochę dziwne. Zawsze może być dłuższy film.
Furia wojownika nieco przygasła. Żądzy zemsty zaczęły towarzyszyć myśli o przedmiocie, którego obrona kosztowała Ołwaksie życie.
O, jest. Lektor.
Buławie rodu Dryt.
Będę musiał podgłosić głos lektora. Ech, ale tak. Bierę najpierw życie, potem zapis i koniec. Hyk. Yes, yes, yes. And his. Zapisywanko. Nie, w sumie mogę dawać ten wysłany tego w pierwszego odcinka już, ale po prostu żegnam. Na razie. Pyk.